Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Hello, Miss Lady.
A dzisiaj, jak co tydzień, robimy szybki przegląd newslettera sozoniuk kropka p l. Tutaj masz link, adres, możesz sobie wejść i się zapisać, do czego zachęcam, bo zawsze co tydzień przekazuję mega, mega wartościową wiedzę i swoje przemyślenia, które poza vlogiem nie są publikowane w żadnym innym miejscu. Różnica między vlogiem a newsletterem jest taka, że na vlogu, żeby znaleźć jakieś tam fajne, ciekawe przemyślenia, musisz przeskipować parę odcinków, a tak masz wszystko w jednym miejscu. No ale dobra, nie przedłużam. Więc tak, tak się prezentuje już siódme wydanie i dzisiejszy rozkład jazdy. Osiągnąłem cel, co dalej? Sen a podejmowanie decyzji, zaangażowanie. Warto? Moje przemyślenia. Aplikacja tygodnia oraz ostatni tydzień w pigułce. Więc od razu pierwsze. Osiągnąłem cel, co dalej? Rozpisałem się na temat tego, że samo osiąganie celów nie jest łatwe. Załóżmy, że wyznaczyłeś i osiągnąłeś cel. Co dalej? Pisałem, że sam się z tym mierzę, bo osiągnąłem cel sto kilogramów na ławie dwudziestego marca, jest to ponad miesiąc temu i po osiągnięciu tego celu zatkało mnie, po prostu mnie trochę zatkało. Autentycznie nie wiedziałem za bardzo, co robić dalej, w sensie, no wiadomo, ustaliłem sobie jakiś inny cel, żeby do tego celu dążyć, ale nie było to takie dążenie jak do tej stówy, bo jednak do tej stówy strasznie tryhardowałem, nie wiadomo jak bardzo, no a jednak później to nie wiem, sto na dwa albo sto dziesięć do matury, no to no dobra, no jest, ale jednak nie jest to to samo. No i w sumie teraz ćwiczę z takim podejściem, że na ten moment chcę zrobić trzysta w trójboju, czyli płaska ława, martwy ciąg i przysiad. Na ten moment, jak liczyłem, mam zasięg na około dwieście osiemdziesiąt kilogramów, więc nawet trochę więcej. No jest to bardzo blisko tego celu trzysta kilo, więc jak już wejdę na trzysta, to pewnie zrobię sobie upgrade do trzystu pięćdziesięciu, a następnie czterystu. Mimo wszystko, no ten trójbój wygląda ciekawie i prawdopodobnie będę w trójbój właśnie szedł. Jaki jest morał celów? Nigdy nie spoczywaj na laurach z różnych powodów. Ktoś może cię przegonić, możesz przestać się rozwijać, możesz ko- przestać korzystać z życia. Ustal cel, osiągnij go, wyznacz kolejny. Następnie sen a podejmowanie decyzji. Mniej więcej opisałem o tym, że słaba jakość snu, a bardziej znowu ChatGPT opisał, nie ja. Słaba jakość snu wpływa na twoje zdrowie, na codzienną wydajność, na twoją energię, samopoczucie, zdolność do koncentracji, pamięci i podejmowania decyzji. Tutaj też opis co, jak, dlaczego i co możesz zrobić, aby poprawić jakość snu. Codziennie wstawaj o tej samej godzinie. Serio, wstawanie jest dużo ważniejsze niż kładzenie się spać o tej samej godzinie. Między innymi wpływa to na psychę, ale pomińmy to teraz. Zaciemnij swój pokój, ogranicz spożycia Alkoholu i kofeiny. Przynajmniej na godzinę przed snem nie korzystaj z ekranów, praktykuj techniki relaksacyjne, unikaj spożywania ciężkich posiłków przed snem, utrzymuj odpowiednią temperaturę w pomieszczeniu, osiemnaście do dwudziestu jeden stopni optymalnie i regularnie ćwicz. Nie czekaj, zacznij dbać o swoje zdrowie już dziś. Następnie moje przemyślenia. Zaangażowanie. Czy warto? Tu czy rozpisałem się mega? No nie, ale jest poruszony ważny temat, czyli sam jestem i nie jestem zaangażowany i różni się to tym, że jeżeli muszę coś zrobić, ale tego nie robię, to robię to po najniższej linii oporu. Jeżeli jednak coś lubię, mega się angażuję, wkładam w to całe serce, co gdzie przykładem jest W K, gdzie serio wkładam w to całe swoje serce. Robię to najlepiej jak mogę, żeby się wyróżnić na tle innych, zostać zaproszonym na rozmowę kwalifikacyjną i po prostu przejść. Trzy aplikacje tygodnia i ostatni tydzień w pigułce, gdzie najwięcej czasu zajęło mi tak naprawdę W K, bo naprawdę siedzę po kilka godzin dziennie i jakby totalnie analizuję to wszystko, co, jak, dlaczego, na co zwrócić uwagę, na co nie. No, zaj- zajmuje mi to mega, mega, mega masę czasu, ale wiem, że mi się to opłaci. Ja jakby po prostu w to wierzę, bo nie wiem, jak to wytłumaczyć, po prostu w to wierzę. Także na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym roku. Nie roku, bo jutro jest zakończenie roku szkolnego, ale w kolejnym odcinku vloga. Cześć!